Witajcie, z tej strony Byku, zapraszam na siedemnasty odcinek e, Zagrajmy w Half-Life dwa. E, Dalej siejemy zgrozę, ból, zniszczenie i tym podobne, zamęt w Nova Prospekt. Zgodnie z zapowiedzią w tym odcinku będzie mnóstwo, znaczy no, przynajmniej w tym fragmencie tego odcinka będzie mnóstwo walki i w ogóle. Także no, nie traćmy czasu, po prostu skaczemy tutaj. Ładujemy zdrowie i poziom pancerza, jak się da.
Got more incoming soldiers. See if there's some more turrets nearby.
Tak, zaraz sprawdzę, Alyx, właśnie. Kwestia jest taka, że po prostu będziemy w wybitnie, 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 wybitnie. Może powtórzę jeszcze raz, wybitnie w nieciekawej sytuacji. Otoczeni ze wszystkich stron. Musimy najpierw przyjrzyjmy się, porozwalamy wszystkie skrzynie, żeby mieć łatwy dostęp do zasobów zdrowia i pancerza. No właśnie. Po prostu w razie czego jakby nas przygwoździli, to zawsze gdzieś tam odrobinę życia znajdziemy. Eee, zapewniam was, że to nie będzie lekka przeprawa, no ale wiecie, czego się nie robi dla rozrywki. Eee, no dobra. Teraz jest pytanie, czy ja chcę się bronić tylko w tym drobnym pomieszczeniu, czy ja chcę wstawić każde z tych wejść. Mamy je, je, ich, je, ich raz, dwa, trzy i cztery. Mamy trzy wieżyczki, czyli możemy albo rozstawić, taki plan mieć, że rozstawić powiedzmy wieżyczkę tutaj, żeby broniła tego przejścia, powiedzmy jedną tutaj, żeby broniła tego przejścia i jedną tutaj, albo nie, tutaj, żeby broniła tego przejścia, a my będziemy bronić tego. Albo po prostu się opancerzymy w tym właśnie, w tym właśnie małym pomieszczeniu, gdzie będziemy w miarę nietyk-, nietykalni. Dobra, najpierw zapiszę grę, później ustawię sobie skrzynię, tak, dobra, żeby zagrodzić przejście naszym świetnym, kochanym kombinatorom, którzy po prostu mają wpisane w C V sprawianie problemów ze wszystkim. Także no. Nie wiem, beczułka, może się przyda, może nie. W ogóle tutaj będzie sobie karabin zostawimy. W ogóle nie wiem, czy to wszystko wyjdzie w ogóle i tak dalej, ale wiecie, trzeba próbować to na pewno. Zostawmy im drogę tak czy siak.
Nasze wieżyczki świetne ustawimy jakoś... Dobra, momencik. Tutaj damy te skrzynie. Tu będzie wieżyczka, tu będzie wieżyczka, tu będzie wieżyczka, ja tu będę sobie patrzył, a tutaj są dodatkowe zapasy, więc spróbujmy się tutaj opancerzyć. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Dobra, spróbujmy zrobić tak, że... Ja wiem, jakoś tak. O matko, trochę się boję tego starcia, ale okej. Jeszcze łyczek herbatki na pokrzepienie. No i zaczynamy. Rozstawmy te wieżyczki najlepiej jak się da.
Let's get these set up. I'm seeing soldiers in all directions.
Oczywiście uruchomiliśmy skrypt, że po prostu wszyscy żołnierze, żołnierze już na nas się tutaj ee, przymierzają. Chcą nas zniszczyć, zabić i podobne. Dobra, podejrzewam, że to nie jest najlepsza taktyka, którą teraz widzicie, ale z braku lepszej chwilowego. Dobra, spróbujmy w każdym razie. Tutaj mamy apteczki. No i zobaczymy, co się uda nam ugrać. Okej, no na razie skrzynie nie działają najlepiej, więc to był pomysł średni. Żeby nie powiedzieć spudłowany całkowicie. Dobra, ktoś tam ginie, to na pewno. My na razie nie oberwaliśmy, więc to chyba dobrze. Ale zapiszę grę sobie. Zobaczymy, czy, czy warto w ogóle wracać do tego. Na razie jest ok. Na razie my nic nie musimy robić. Generalnie wolałbym wspierać tę stronę w razie czego, bo ta jest raczej dobrze broniona.
More soldiers.
Tam ktoś musi być, a wieżyczka nie może go dosięgnąć, więc spróbujmy jakiegoś granata mu tam zostawić być może. Wow, wiesz co, dwie wieżyczki od razu? O ty świntuchu, ty. Dobra. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Ten już się na nas zamierzał. Mam zrobić kuku, ale mu się nie udało, więc to dobrze. Ha! Właśnie. Tym razem akurat skrzynie się sprawdziły. Ale nasze wieżyczki stoją, to dobrze. Stały. Już się podnosimy sobie. Znaczy zaletą takiego rozwiązania jest to, że bardzo szybko i łatwo jest je podnieść w razie konieczności. Ale tutaj nam się dostał menha, którego szybko likwidujemy. A tutaj jedna z wieżyczek jest brutalnie ostrzeliwana.
Wiecie co, to chyba nie był taki zły pomysł. W sumie dobrą, dobrą, dobrym pomysłem jest chyba bronić mniejszego obszaru niż większego. Niestety manhacki również mogą nam te wieżyczki przewrócić. W końcu życie jest brutalne, wiecie. Dobra. Jeszcze raz powtarzam, że dobrze jest je ustawiać w takim miejscu, żeby miały jakieś oparcie, żeby trudniej je właśnie było przewrócić po prostu.
Motherlode of soldiers. They're coming in from everywhere.
Wow, manhack. Jaki brzydki, niedobry, zły. Będzie ich więcej, to na pewno. A skrzynie właśnie padły. Dobra. O, granat! Dobra, zaraz, chwileczkę. One są, jak już mówiłem, wieżyczki są niezniszczalne, tylko trzeba je utrzymywać w pionie. Więc generalnie nie ma tak łatwo, drodzy żołnierze. Wiecie co, to chyba się sprawdza. Ja po prostu zapiszę grę. Ten deadu. To dobrze. Wow, jedna z wieżyczek została brutalnie przewrócona. Wow! Teraz sam sobie zaszkodziłem, gratuluję. Byku, gratuluję. Jesteś momentami głupkiem. O, jeszcze zmarnowałem ten, no nic, dobra, masz. A ty, wieżyczko, weź się ustaw jakoś jak, jak grzeczna wieżyczka. Ej, no niszczcie go. Dobra. W ogóle tej broni mamy w razie czego zapas, także. Wiecie. Wow, udało się. Siema. <laughs> Za pierwszym razem, ludziska.
Sorry it took so long, Gordon. Looks like you could have used some help. I won't leave you again, though.
Dzięki. Dzięki, naprawdę.
Now let's track down Mossman.
Uwierzcie mi, że kiedyś po prostu e, zmarnowałem na... Zmarnowałem na ten fragment gry jakieś... Kiedyś, znaczy nie wiem, przy jej chyba trzecim przechodzeniu zmarnowałem bodajże cztery podejścia, a może pięć podejść nawet na, na to, żeby tutaj przetrwać. Zazwyczaj ustawiałem wieżyczki, tak jak mówię, żeby każda broniła jednego przejścia, ale teraz doszedłem do wniosku, że po prostu najlepiej jest się bronić na jak najmniejszej e, powierzchni, prawda? Więc być może pokażę wam, jakie ustawiałem kiedyś, a przy okazji zostawimy drobną niespodziankę dla pojedynczych żołnierzy, jakby tu kiedyś przychodzili, zabezpieczając sobie przy okazji w razie czego tyły. Gardę trzeba trzymać nisko, ale akurat chodzi mi tu bardziej o to, że nic nas nie zaskoczyło później. Dobra, mniej więcej dobrze jest to ustawione. Takie ustawiałem kiedyś, ludziska. Tam jedna, tu druga, tu trzecia. Ja po prostu brałem shotguna albo ewentualnie e, karabinek maszynowy i po prostu broniłem tego przejścia. Sprawdzało się to różnie.
Kwadratowo i podłużnie, haha. E, generalnie po prostu przewracali mi te wieżyczki zazwyczaj i no było tak, tak sobie, no nie, nie, nie było ich łatwo podnieść, no bo wiadomo, duże, dużo po prostu trzeba było za, za tym ganiać i, i w ogóle jak się zeszło z posterunku, no to oczywiście zaraz to wykorzystywali i tak dalej. Dobra, w każdym razie, no to tyle na ten temat. Tu mamy dodatkowe zdrowie i pancerz, z których na pewno fajnie będzie skorzystać w swoim czasie. Ale na razie jest dobrze, mamy sto punktów życia, sto punktów pancerza. Alyx biegnie jak głupia na odstrzelenie głowy. E, ekran wczytywania. No i co? <laughs> Mam nadzieję, że ta strzelanina wam się podobała. Chociaż ja osobiście nie za dużo strzelałem, ale wiecie, utrzymywanie wieżyczek w pionie to też, jak się okazuje, nie jest łatwa sprawa. A Alyx mi w tym nie pomagała. Niestety. A teraz obiecała, że nas nie opuści, więc w ogóle słodko z jej strony. Będą kolejni żołnierze, których już możecie usłyszeć, więc rzucamy im granat, bo oczywiście chcą nas zaskoczyć. Więcej granatów, tam był jeden koleś z, ze strzelbą. On nawet wyskoczył i się przedstawił. Okej, a mi się skończyły granaty do granatnika. Dobra, weźmy sobie teraz to. Strzelmy im tam parę razy. Niech się cieszą. Chyba mi się granaty skończyły, ale to nic też. Dobra, straciłem sporo życia i pancerza, ale co tam. Przecież mamy za-, zapasowe e, tutaj. Wow, wow, nie idź tam, nie idź tam, cofaj się, dobrze. Grzeczna dziewczynka. Chyba ich co zabolało. Nawet powiedziałbym, że zdecydowanie.
Come on.
Od razu sobie upewnimy się, że już nikt stamtąd nie wyle... Nie, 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 chodź tu. Nie, nie idź tam. W ogóle jak chcesz, to idź. Ale ja ci radzę zaczekać chwilę i dać mi podładować zdrowie. Ja wiem, że ty się regenerujesz w natychmiastowym tempie. A i w ogóle uwierzcie mi, że da się ją zabić, w sensie może zginąć, to nie jest tak, że ona jest jakaś nieśmiertelna. Wróćmy się i po prostu... Wtedy się w ogóle przegrywa grę, znaczy w sensie trzeba wczytać zapis, no bo oczywiście ona jest nam w dalszej przygodzie potrzebna, co jest logiczne. Teraz po prostu wróćmy się do tych apteczek. Wow. Eee, przepraszam was bardzo, chyba gra mi się sfailowała. Być może wczytam zapis jakiś. Wow, no dobra, to chyba nie skończy się dobrze. A jednak, okej. Lekki fail gry, no nic, rozegrajmy ten pojedynek jeszcze raz. Być może teraz już pamiętają, że tutaj jest taki fajny gościu.
Dobra. Zapraszam panów do zabawy. Dobra. A macie. Cieszcie się, bawcie się. Jak widzicie, to jest całkiem skuteczne. Tylko chyba bronię tracimy wtedy ich. W sensie nie możemy podnieść ich broni, chociaż nie wiem. Zaraz się okaże chyba to. A skorzystajmy z granatnika. No. Tak, panowie są pokonani. Okej. Są pokonani, zostali pokonani.
Come on.
Nie, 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 nigdzie nie idziesz, Alyx, nie, nie, nie. Zostań tutaj. Bo może ci się stać krzywda, a tego nie chcielibyśmy, bo możemy przegrać, to już mówiłem. Tak czy siak jakoś uważam, że to całkiem trafiony pomysł, żeby tą postać tu wprowadzić. Dobra, zapiszmy grę tutaj i spróbujmy jeszcze raz się wrócić, chociaż już mniejsza jest potrzeba. No i tak spróbujmy. Zobaczymy, co wyniknie z tego. Jak jeszcze raz mi się gra sfailuje, to nie będę już wracał. Zobaczymy. Nie, tym razem mi się gra nie sfailowała, jest ok. Więc podładujmy zdrówko. Bez skrupułów. Lubię, jak jest sto na sto. To miłe. Od razu się człowiek pewniej czuje. A tym wiecie, jeżeli chce się być na poziomie sobie grać hard, no to zdecydowanie, że tak powiem, o zdrowie trzeba dbać i nie mówię tu o fitnessie. Dobra. Eee, rozwalmy to. Teraz już jest bezpiecznie tutaj. Oczywiście trochę nam się energia w pancerzu z, skończyła, więc niestety, ale użytkowanie latarki trzeba będzie ograniczyć chwilowo. Rozwalmy skrzynię, kto wie, może coś się pod nimi kryje, na przykład Alyx, jesteś gdzieś, coś tego? Nie mów, że się zacięłaś, wolałbym tego uniknąć. Wow, co tu się dzieje? Aha, okej. To jest kolejny posterunek dla niej. Hmm, apteczka. Alyx. Kurczę, no. Chodź, dziękuję. Chyba się zamyśliła, wiecie. <laughs> Tak jak Kalkstein w Wiedźminie. Przepraszam, zamyśliłem się. Dla tych, co grali, to wiedzą, o co chodzi.
All right, Mossman, where are you?
Tak, gdzie jesteś, Mossman? Zaraz ci skopiemy tyłeczek.
Ha!
Twój brzydki tyłeczek. Niedobry.
Found her.
Tak, znalazła ją. I nie odpuści jej.
Got you now!
Właśnie.
Uh-oh. Well, come on, Gordon. We don't want to keep her waiting.
No nie, nie, nic z tych rzeczy. Trzeba jej skopać tyłeczek. Idź przodem. Stąd wyskoczą, ale my idziemy tutaj. Zaraz, zaraz, ja im tam granacik rzucę. Macie, dobra. Wchodzimy tutaj szybciutko. Alyx kryj się. No, zdechli. Tędy już nie przejdą.
Let me seal this door.
No, zablokuj. Zaspawaj najlepiej w ogóle.
No turning back now.
No nie ma, nie ma. Chyba że będziemy z nimi walczyli, ja jestem gotów. Nie ma sprawy.
There she is. Leave the talking to me, Gordon.
Tak.
We may need to get out of here.
<laughs> Mam ci zostawić, no tak, gadanie. Wiesz, Gordon chyba nie powiedział ani jednego słowa przez całą, całą serię, także
Hello? Oh, thank God someone... Alyx?
nie za bardzo może rozmawiać. Jest.
Gordon, how did you, how did you get in here?
Tak.
We know all about you and Breen.
No, jakoś tam, wiesz, plaża, łazik, tak się dostałem.
What? You've been a spy for the Combine the whole time.
Wh- what are you talking about?
No ciekawe o czym.
Damn it! Move back, Mossman. We're coming in.
Wiesz co, to taki średni pomysł trochę. No ale zawsze. Ej, w ogóle miałeś zablokować te drzwi.
Whatever you may think, I assure you I have worked to protect your father.
Przywal jej.
Shut up and be glad you're still some use to us. We're going to reconfigure this teleport and get the hell out of here.
Czemu się jej patrzysz w biust? To jest dziwne, ale spoko.
You see, we're working to the same end. I've already reprogrammed the modulator to emulate a Xen relay.
That's my father's work you stole.
A...
It's my work, too!
Czemu mam wrażenie, że ona nas znowu zdradzi?
And I have to prove to Doctor Breen that your father will be the most valuable member of any research effort going forward
Tak, przeprogramowała Xen, super, no, no tam przekaźnik.
Enough of your bullshit!
from here.
Look, Gordon, there's my dad. I'm going to bring him in.
Uuu, jak ty się nieładnie wyrażasz.
You found Eli?
Masz cięty język.
No thanks to you. Just enter the coordinates for Doctor Kleiner's lab and let's get moving.
Czekaj, cięty? Nie wiem.
But we need access to the teleport platform, and we're locked out.
Ej, a możecie szybciej trochę? Tam ci się dobijają.
I'll take care of that.
Pancerne szkło? Dosyć cienkie jak na pancerne szkło.
Let's get going.
Co tam? No jeszcze się do nas nie przebili, dobra. No i ostatni etap z wieżyczkami, który zapowiadałem. Miały być trzy, więc są trzy. Tutaj mamy nasz zegarek. Wiem, że to nie wygląda jak zegarek, ale uwierzcie mi, że to będzie zegarek.
Oh my God. And you've been working with this thing?
Wow.
For how long?
Never. Until now. I did have a fairly good idea of what to expect.
I'll bet you did. It looks like it's waiting for us.
The Combine used a peculiar pulse-forming network with a very long rise time.
Mhm.
It takes quite a while to recharge.
So you've warmed it up for us. Good. And just in time.
Tak, na pewno dla nas. Dobra, tatusiek przyszedł, znaczy przyjechał.
Dad, down here! Sorry we took so long.
W sumie w formie kolejki znowu.
I hope that wasn't too bad for you.
Ma nóżkę w postaci łomu, w sumie, w sumie trochę. <laughs>
I see they set you free.
Tak, mniej więcej.
Not yet.
Eli!
<laughs>
I was so worried about you.
The coordinates for Doctor Mossman.
Tak, widać kłamstwo na twoim ryju.
So, this is the Combine portal. It's smaller than I imagined.
Yeah, Mossman?
Eee, no przydałoby się, akurat to jest racja.
Doctor Kleiner!
No, Kleiner, łysa pało.
We're in Nova Prospekt, and we're running the Xen emulation for the first time.
Tak naprawdę lubię Kleinera, tylko że jest łysą pałą, ale co tam, no wiecie.
Are you ready for us?
Być może sobie perukę może założyć, ewentualnie jak sobie headcraba założy, no to ma taką czapeczkę, że łysiny nie widać.
Good. We'll send my dad up here first. He's in position. Hold on, gotta bring this back down.
Ej, ej, gdzie, gdzie, ej, ej, no ty. Gro, to było zupełnie nieuczciwe.
What are you doing?
Ech, no dobra.
Sorry, Alyx. The no! Way. Get back!
What's going on, Alyx?
Dad!
Judith?
No!
What's happening?
Mówiłem, że nas zdradzi. No i cóż. Trochę to nie fair ze strony gry, że nie dała mi zareagować. No ale to typowe dosyć, no. Przyznajcie sami. Ładnie to wyglądało w miarę.
Doctor Kleiner, you have to stop them.
Przenieśli się.
Oh my God!
<laughs> Zmieniła koordynaty, moja droga.
What coordinates are these? Where the hell did she take him?
A jak myślisz? No tak, no i znowu kombinat się chce dobrać nam do tyłków.
I've got to reset the portal.
Portal trzeba zresetować, jak tamta mówiła, jego naładowanie ponowne zajmuje dosyć dużo czasu. My musimy rozstawić wieżyczki, tym razem nie ma tutaj, ups, fail, lekki, e, konkretnego miejsca do bronienia, więc trzeba się po prostu bronić na wszystkie fronty, jak zwykle wieżyczek, chociaż miejsc jest cztery, to wieżyczek jest trzy, więc po prostu trzeba, no cóż, trzeba się po prostu bronić tak długo jak się da. A gdzie oni jeszcze wyłażą? Chyba tędy. Tak, tędy, dobra. Idą to idą. Oczywiście to jak zwykle ustawiam je przy ścianach, żeby łatwiej można było je ochronić. Nie, dobra. Zaraz, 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 zaraz. Chciałem ten granat odrzucić, ale średnio to wyszło. Wow, jeszcze jeden. Zaraz. Dobra, teraz. No. E, dwie kropki, e, jeszcze dwa, dwa, cztery, jeszcze cztery, dobra, nieźle. Damy radę, ludziska, damy radę, spokojnie. Tym bardziej, że teraz mam Alyx do pomocy, więc to już jest w ogóle prosta sprawa. Nie wiem, komu pomagać trochę. Wieżyczki radzą sobie całkiem nieźle. Na razie. Tylko mało są odporne na granaty niestety, więc przydałoby się z działem grawitacyjnym tutaj pracować troszeczkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak, strzelaj we mnie, nie w wieżyczkę. Ze strzelbą, strzelba nie najlepiej to działa na wieżyczki, co innego było w jedynce. Tędy jeszcze nie wychodzili, ale to nic. Ale zaraz, jakiś granat, ktoś coś. Dobra, jeden zdech, podładujmy sobie zdrowie i pancerz. Znowu sto na sto, zapiszmy grę. Wieżyczki pracują na pełnej parze. Wow, no tak, dostałem granatem w twarz, ale wieżyczka już stoi ponownie.
Więc nie ma problemu. Znowu sobie podładujmy zdrowie i pancerz. Jeszcze jedna kropeczka, właściwie dwie, bo jeszcze tam musi pewnie dotrzeć, znając życie. Wow, wieżyczka nam padła. Kombinerki też nam padły. Wow. Ej, ty brzydalu. Nie, jesteś zły. Wow, zmarnowałem na ciebie dobrą amunicję. No nic, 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 nic.
Taking forever.
Tak. Okej. Podładujmy się jeszcze raz. Mm, dobra, to trwa trochę długo. Ale to nic. Dobra, weźmy Magnum może? Nie. To był remis. Dobra. Jeszcze raz się podładujmy szybciuchno. I możemy. Jeszcze trochę zostało tego tam soczku, czy tam cokolwiek to jest. Znowu się zapiszmy i bądźmy gotowi do wskoczenia tu jak najszybciej się da. Ty brzydalu!
Seconds.
Tak, znowu kilka sekund. Ach, Romole. Czemu tamta wieżyczka najłatwiej się... Dobra, już lecę. A co, dawaj! Chodź, szybciutko. Wprowadzaj te współrzędne.
Okay, Doc, we're locked on.
No, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Szybciej! Tak, jeszcze pogadaj może w ogóle jakieś... Dobra, no. Siema. Bo jesteśmy za polem siłowym, więc prawie nic nie jest w stanie nam zaszkodzić. Powiedziałem prawie, ciekawe dlaczego, prawda? Nasi przyjaciele z kolorowymi pukawkami. Tylko oni mogą nam zaszkodzić tak naprawdę. No i tutaj są oczywiście, zaraz nam właśnie wystrzelili w nas z tej kulki energetycznej. No i co się dzieje, co się dzieje? Biel. Wow, udało się.
My God, we made it.
Dobrze, że historia kota się nie powtórzyła. Gdzie jest doktor Kleiner? No cóż.
Doctor Kleiner, let us out!
Wow, masz strzelbę, czy ty w ogóle...
Gordon? My God, how did you get here?
Możesz we mnie nie celować? Wow, znalazłeś Lamara. Weź to zabij najlepiej.
What's wrong?
Gdzie ci się strzelba podziała?
My dear, I...
A, tu odłożyłeś, spoko.
I had given up hope of ever seeing you again.
Ładnie, ładnie. Mhm. A co się stało? Przecież przed chwilą tam byliśmy.
I was afraid we might not make it either. I think the teleport exploded just as we were porting out.
Wow. To się nazywa trochę farta.
Indeed it did, and the repercussions were felt far and wide, but that was over a week ago.
What do you mean?
Co?
Gordon and I were just there a minute ago.
Jak to tydzień?
Fascinating.
Dobra, w takim razie ten odcinek trwa tydzień, ludziska.
We seem to have developed a very slow teleport.
This suggests an entirely new line of investigation.
Tak, wiesz co, mógłbyś się tym nie jarać, tylko jakoś... Wow, dzięki za apteczkę, tylko jakoś...
Then what have we missed?
A great deal, dear.
Wow, sporo tych...
The blow you struck at Nova Prospekt was taken as a signal to begin the uprising.
Mhm.
But what about my father?
No właśnie. Powstanie.
Well, that is most troubling.
Wybuchło powstanie już na zupełnej
According to the Vortigaunts, he is a prisoner at the Citadel.
linii.
We've got to get my father out.
Otwarte powstanie, już koniec z jakąś siatką podziemia.
Barney has been leading a push with that very aim in mind. And another of your friends arrived several days ago.
Co tutaj jest? Kolejny kombinezon? Nie, dog!
Dog, you made it!
Siema, dog.
Good boy.
Chodź, piesku, no. Tak, tylko uważaj, bo możesz komuś krzywdę zrobić.
So there, you see, it's not all hopeless.
I wish I shared your optimism, Doctor.
No pewnie, że tak. Czy on jest zajęty badaniami? To nie ma nic wspólnego z optymizmem.
Doc, come in. Are you there?
Rozwalę ci skrzynkę.
Doc, are you there?
Za to, że we mnie celowałeś e, tym strzelbą.
Yes, Barney, and I'm no longer alone. Alyx and Gordon have just arrived.
Wow, to wejście wyglądało inaczej trochę.
Well, man, that's good news. I almost gave you guys up for lost.
No siema, siema. Tam się coś pali koło ciebie, nie wiem czy wiesz.
We're planning to set up a staging area for attacking the Citadel.
Dobra, może dam im się wygadać, a ja tu się napiję herbatki.
Gordon and Dog can head your way. I want to get Doctor Kleiner somewhere safer. Then I'll meet up with you.
I'll take all the help I can get. Oh, crap! Incoming!
O, chyba nasz Barney ma kłopoty.
Get going!
No i będziemy uczestnikami powstania.
Okay, Gordon, you heard him. I'll catch up with you as soon as I get Doctor Kleiner settled.
Chyba niektórzy na to czekali, co?
Just a minute. I can't leave without Lamar.
Oh, no.
Now, where did she get to?
Znowu Lamar. Myślę, że w ogóle
Go on, Gordon. I'll take care of it.
klimaty powstańcze wielu... Może się... Klimaty powstańcze mogą się wam spodobać.
Gordon, take care of yourself out there.
Jasne, nie martw się. Pilnuj go tam, bo sobie krzywdę zrobi.
Doctor Kleiner, there's really no time.
Now, now, she's around here someplace.
W ogóle wy tak we dwoje tutaj będziecie?
We'll find you another head crab.
No dobra, spoko.
There are plenty to go around.
There's only one Hedy.
To jest prawda. Heady, no świetnie. A weźmy sobie, rozwalmy te skrzyneczki. Chociaż nie potrzebujemy. Może to jest prywatny zapas doktora Brina, więc też przydało się to rozwalić, ale chyba się nie da. Jak to łom nie jest wszechmocny? Nie rozumiem. Dobra, przeładujmy wszystko, póki mamy okazję. A, to, to, to. Dobra ludziska, tutaj zakończę ten odcinek. W następnym sobie weźmiemy udział w powstaniu. O tak, lekką ręką. E, więc od razu zachęcam do jego oglądania. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie.